Ćwiczenie rysowania nie należy do łatwych zadań. Teoria sztuki jest tematem bardzo obszernym, który może wręcz onieśmielać swoją złożonością. Otaczająca nas rzeczywistość jest bardzo skomplikowana i kiedy chcemy coś narysować, często nie wiemy, od czego zacząć. W tym filmie pokażę Ci, jakie ćwiczenia mogą Ci w tym pomóc. Kluczem do skutecznej nauki jest opracowanie dobrej metody przyswajania i utrwalania informacji. Metoda ta powinna się opierać przede wszystkim na jednym założeniu. Żeby się czegoś nauczyć, musisz najpierw zrozumieć dany temat. Często osoby, które uczą się rysowania, nie widzą efektów swojej pracy. Dlaczego? Bo polegają wyłącznie na obserwacji. Rysują z referencji albo z natury i przenoszą na papier wyłącznie to, co widzą. Czyli po prostu kopiują, a nie starają się zrozumieć tego, co rysują. Kluczowa jest jednak nauka widzenia rzeczywistości przez pryzmat różnych form. Rysowanie to proces. Proces przypominający nakładanie warstw od bardzo prostych form do coraz bardziej złożonych. Ważne jest też, żeby uczyć się jednej rzeczy naraz. To częsty problem. Często tak bardzo chcemy dowiedzieć się więcej, albo tak szybko chcemy podnieść nasz poziom rysunkowy, że w końcu próbujemy uczyć się wszystkiego jednocześnie. Przez to rozpraszamy naszą uwagę i po prostu nie jesteśmy w stanie skutecznie się uczyć. Skupienie się na konkretnym temacie pozwoli Ci też dobrze zarządzać swoim czasem. Nie musisz rysować kilka godzin każdego dnia. Możesz przeznaczyć na ćwiczenia zaledwie kilka lub kilkanaście minut. Ważne jest jednak, żeby rysować regularnie. Pokażę Ci teraz, jak wykorzystać tę warstwową metodę uczenia się w praktyce. Załóżmy, że pewnego dnia postanawiasz nauczyć się rysować koty. Tak może wyglądać Twoja droga do tego celu. Jak widzisz, mimo wszystko cały proces zacznie się od obserwacji, ale posłuży ona jedynie jako punkt wyjścia do dalszej nauki. Wnioski wyciągnięte z obserwacji pozwolą Ci lepiej zrozumieć rysowany obiekt. W tym przypadku będzie to kot.
Następnie nauczysz się, jak budować swój rysunek, używając prostych, a następnie bardziej złożonych form, od kilku prostych linii aż do końcowych detali. Później pokażę Ci, jak możesz przetestować zdobytą wiedzę poprzez rysowanie innych przedstawicieli rodziny kotowatych, próbę narysowania kota z pamięci, a także poprzez bardziej wnikliwe studium referencji. Naukę możesz zacząć od rysowania z referencji. Wykonaj kilka szkiców, po prostu patrząc na zdjęcia. Na jeden szkic poświęć maksymalnie piętnaście do dwudziestu minut. To nie muszą być dopracowane rysunki. Traktuj to szkicowanie jako takie wstępne zapoznanie się z tematem. Staraj się analizować formę, ale na razie szkicuj swobodnie. Raczej obserwuj swój obiekt. Takie próbne szkice pokażą Ci, jakie są braki w Twojej wiedzy i nad czym warto popracować później. Przyjrzyj się uważnie tym rysunkom i zastanów się, co Ci w nich nie pasuje i co by można w nich poprawić. Możesz też zadać sobie pytanie, czego nie wiem na temat rysowanego obiektu. Na przykład, co oznaczają dane wypukłości na ciele, czy jakie mięśnie budują anatomię kota. Następnie możesz dowiedzieć się nieco więcej o samym kocie. Możesz trochę poczytać o tych zwierzętach, żeby lepiej poznać ich zwyczaje i sposób funkcjonowania. Pamiętaj, że chodzi tutaj o zdobycie podstawowych informacji, a nie jakiejś bardzo specjalistycznej wiedzy. Pooglądaj zdjęcia i filmy, które pokażą Ci, w jaki sposób kot się porusza i jak wygląda jego ciało pod różnymi kątami. Spróbuj zrozumieć, dlaczego kot jest zbudowany tak, a nie inaczej. Zwróć uwagę na te cechy, które go wyróżniają spośród innych stworzeń. Po wstępnym zapoznaniu się z tematem poprzez obserwację możesz przejść do samego rysowania. Pierwszą rzeczą, jaką warto przećwiczyć, kiedy rysujesz coś nowego, są proporcje, czyli wzajemne relacje długości pomiędzy poszczególnymi częściami obiektu. Mierzenie proporcji jest pierwszą rzeczą, którą robisz, kiedy chcesz coś narysować. Dzięki nim możesz realistycznie uchwycić obiekt. W przypadku nauki rysowania zwierząt czy postaci warto zmierzyć podstawowe relacje, jakie zachodzą pomiędzy poszczególnymi częściami szkieletu. Zatem nasze ćwiczenia z rysowania kotów zaczniemy właśnie od wyznaczenia uproszczonego modelu szkieletu. Znajdź zdjęcie lub rysunek przedstawiający budowę szkieletu i przerysuj go, upraszczając poszczególne części do linii, kropek, elips i pudełek.
Za podstawową jednostkę miary obierz długość jednej głowy. Zobacz, ile głów mieści się w każdej części ciała i zanotuj gdzieś wyniki Twoich obserwacji. Jeśli dokonujesz takich pomiarów po raz pierwszy, możesz obrysować szkielet na osobnej warstwie w programie graficznym. Taki rysunek możesz wykorzystać jako referencję, ale pamiętaj, żeby w późniejszych etapach swoich ćwiczeń już niczego raczej nie obrysowywać. Obserwuj zdjęcia czy obiekty w naturze i znajdź wcześniej wykreślone proporcje, po prostu patrząc na to, co rysujesz. Pamiętaj też, że przygotowany przez Ciebie model proporcji nie zawsze będzie idealnie pokrywał się z rzeczywistością. Czasem będzie go trzeba zmienić ze względu na perspektywę albo inne elementy anatomii, takie jak skóra czy mięśnie. Model ten będzie jednak zawsze pomocny we wczesnych szkicach, jako świetny punkt wyjścia do dalszej konstrukcji. Teraz, kiedy znasz już proporcje naszego kota, możesz wykonać jeszcze inny rodzaj ćwiczeń, dzięki którym lepiej uchwycisz formę. Zauważ, że zawsze, kiedy rysujesz jakąś żywą istotę, ma ona swój specyficzny kształt. Nie składa się przecież z kanciastych linii czy brył. Nie jest w żaden sposób usztywniona, tylko jej forma zdaje się optycznie płynąć. Żeby uchwycić to realistyczne wrażenie takiej organicznej miękkości, warto ćwiczyć rysowanie gestu. Po angielsku spotkasz się z określeniem gesture drawing. Właściwie każdy obiekt ma jakiś gest. Wrażenie ruchu, które można oddać prostymi liniami. Znajdź kilka referencji i staraj się je przerysować tak, żeby uchwycić dynamikę kształtu danego obiektu. Nie staraj się rysować konturów formy. Spróbuj znaleźć płynne linie, po których podąża oko i które wywołują iluzję ruchu, pewnego rytmu. Tego typu ćwiczenia nie powinny zająć Ci więcej niż dwie minuty. Możesz wykonywać je w różnym przedziale czasowym. Dobrze sprawdzają się na przykład sesje po trzydzieści sekund czy jedną minutę. Tak krótki czas rysowania sprawi, że skupisz się tylko na najważniejszych liniach tworzących obiekt. Na tych, które decydują o głównym wrażeniu, jakie wywiera na nas rysowana rzecz.
Kiedy potrafisz już uchwycić proporcje i narysować gest obiektu, możesz przejść do rysowania z użyciem prostych brył. Spróbuj rozbić formę ciała kota na proste bryły takie jak prostopadłościan, stożek, walec czy kula. Obserwuj referencje i pomyśl, jak najprościej przedstawić poszczególne części ciała. Możesz nieco modyfikować podstawowe formy tak, żeby lepiej odpowiadały widzianemu obiektowi. Cały czas pamiętaj też o dynamice formy. Upraszczaj, ale staraj się nie usztywniać brył. Teraz, kiedy już wiesz, jak wstępnie uchwycić formę kota, możesz przejść do rysowania anatomii. Uspokoję cię, nie musisz znać na pamięć całej anatomii kota. Nie chodzi tutaj o poznanie każdego najmniejszego detalu, tylko raczej o ogólną orientację w rozmieszczeniu i kształcie mięśni. Wiedza ta pozwoli ci na lepsze zrozumienie tego, co rysujesz. Patrząc na kota czy inne zwierzę, które chcesz narysować, będziesz wiedzieć, co mniej więcej oznaczają wypukłości czy inne zakrzywienia na ciele. Warto przygotować sobie uproszczony rysunek anatomii widzianej z przodu, z tyłu i z boku. Następnie spróbuj zlokalizować poszczególne mięśnie na ciele, patrząc na zdjęcie. Napotkasz tutaj małą przeszkodę. Struktury anatomiczne, które już znasz, będą bowiem przykryte od zewnątrz przez skórę i futro. Tutaj mała wskazówka. Możesz najpierw przestudiować budowę ciała kotów bezwłosych, a potem porównać ją z rasami o dłuższej sierści. W ten sposób zobaczysz, które struktury anatomiczne są zawsze widoczne mimo okrywy włosowej. Teraz możesz pochylić się głębiej nad wspomnianym przed chwilą futrem, czyli nad ostatecznymi detalami, które dodasz do swojego rysunku na samym końcu. W nauce rysowania danego zwierzęcia warto wygospodarować trochę czasu na analizę szczegółów jego wyglądu zewnętrznego, czyli piór, sierści czy łusek. Jeżeli uczysz się rysować coś innego, ten etap będzie po prostu momentem, w którym przeanalizujesz wszystkie mniejsze szczegóły, te, które dodaje się, kiedy główna struktura obiektu jest już gotowa. W przypadku naszego kota warto przeanalizować, w których miejscach ciała futro jest dłuższe, a w których krótsze. Możesz też porównać ze sobą różne kocie rasy.
Po przećwiczeniu wszystkich opisanych elementów dysponujesz teraz pewnym przepisem. Przepisem na to, jak można narysować daną rzecz. Teraz możesz podsumować swoją wiedzę. Ciekawym ćwiczeniem będzie przyjrzenie się innym wariantom obiektu, który już znasz. W przypadku kota, a dokładniej kota domowego, którego dotychczas studiowaliśmy, będą to inni przedstawiciele rodziny kotowatych. Spróbuj narysować lwa, panterę czy rysia. Zobacz, jak możesz wykorzystać dotychczasową wiedzę do narysowania innych gatunków. Zobaczysz, że rysuje się je podobnie do naszego kota domowego, ale też napotkasz na wiele różnic. Jeżeli twoim celem była nauka na przykład rysowania postaci, możesz tę część ćwiczeń przeznaczyć na rysowanie innych nacji czy ludzi w różnym wieku. Innym sposobem podsumowania wiedzy rysunkowej są po prostu ćwiczenia rysowania z pamięci. Spróbuj przypomnieć sobie cały proces rysowania, od naszkicowania proporcji do końcowych detali i narysuj kilka kotów bez użycia żadnej referencji. Później przeanalizuj swoje rysunki i zobacz, co sprawiło Ci największą trudność. Dzięki temu będziesz wiedzieć, który etap ćwiczeń warto jeszcze powtórzyć. Ostatnim ćwiczeniem, które pozwoli na sprawdzenie Twojej wiedzy, będzie wykonanie dokładniejszego studium obiektu, tym razem przy użyciu referencji. Spróbuj jak najdokładniej przerysować kota, ale tym razem korzystając z całej zdobytej wiedzy. To ćwiczenie zamknie pewien cykl, który możesz powtórzyć, by utrwalić wiedzę lub wykorzystać tę samą metodę, by nauczyć się zupełnie nowego zagadnienia. Możesz też spróbować wyrenderować stworzony właśnie szkic. Będzie to wymagało innych umiejętności niż tylko rysunkowych, ale dzięki temu zobaczysz, w jaki sposób dobry szkic może stanowić bazę pod kompletny obraz. Widzisz więc, jakie ćwiczenia warto wykonać, jeżeli chcesz nauczyć się rysować zupełnie nową rzecz. Twoim głównym celem powinno być zawsze poznanie prostych idei, które pozwolą Ci zrozumieć i narysować dany obiekt. Na samym początku nauki, kiedy rysujesz daną rzecz po raz pierwszy, warto wykonać wszystkie zaproponowane tutaj ćwiczenia. Co jednak zrobić po ich skończeniu?
Możesz po prostu powtarzać wszystkie te ćwiczenia po kolei do momentu, aż poczujesz się pewnie w rysowaniu danej rzeczy. Możesz też zrobić inaczej, powtarzając tylko wybrane etapy. Nie zawsze znajdziesz czas na przykład na dłuższe studium. Jeżeli nie możesz wygospodarować w ciągu dnia więcej niż pół godziny czy godzinę na ćwiczenia, warto skupić się bardziej na prostszych ćwiczeniach, takich jak rysowanie gestu, prostych form czy ćwiczeniach zrozumienia proporcji. Możesz też pogłębić zdobytą wiedzę. W przypadku nauki rysowania naszego przykładowego kota, takim pogłębieniem wiedzy byłoby studiowanie na przykład poszczególnych części ciała. W tym celu możesz użyć dokładnie tej samej metody, czyli zacząć od obserwacji i wstępnego wykreślenia proporcji, aż do nauki rysowania końcowych detali. Możesz też nauczyć się czegoś więcej niż tylko szkicowania. Zaprezentowane tutaj ćwiczenia skupiały się w dużej mierze na samym rysowaniu, ale możesz w podobny sposób nauczyć się na przykład renderowania obiektu. Widzisz więc, że rysowanie warto potraktować jak proces. Tworzenie każdej pracy powinno być podzielone na konkretne etapy, które wynikają z siebie nawzajem. Przez te same etapy przechodzimy, gdy uczymy się rysować nową rzecz. Zapamiętaj, żeby się czegoś nauczyć, musisz najpierw to zrozumieć. Zwykłe kopiowanie rzeczywistości, bez próby analizy form i idei, jakie za nimi stoją, nie podniesie Twoich umiejętności tak szybko, jak ćwiczenia konkretnych etapów rysowania. Proces rysowania przypomina nakładanie na siebie kolejnych warstw. Staraj się przechodzić od prostszych do bardziej złożonych form, zamiast rysować wszystko od razu, bez żadnej analizy. Ucząc się rysować nową rzecz, ćwicz obserwację, szukanie proporcji, rysowanie gestu, prostych form, anatomii i końcowych detali. Utrwalaj zdobytą wiedzę, analizując możliwe modyfikacje rysowanego obiektu, rysując z pamięci i wykonując dokładniejsze studium z referencji. Poznaną metodę możesz wykorzystać do nauki rysowania jakiegokolwiek zagadnienia z zakresu teorii sztuki i jakiegokolwiek obiektu. Ćwicz regularnie. Nawet kilkanaście minut codziennego rysowania pomoże Ci podnieść Twoje umiejętności.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci przyjemnej nauki rysowania.
Twoją pasją są gry komputerowe, filmy czy animacja? Możesz przekuć to marzenie w pracę. Tworzymy wymagające kursy internetowe z codziennym wsparciem instruktorów oraz pomocną, zaangażowaną społecznością. potęga obrazu kropka p l. Dołącz do nas!